Dzień dobry. W dniu dzisiejszym chciałem Wam opowiedzieć o superstaruszkach. Termin ten pojawił się w badaniach naukowców określających osoby w wieku powyżej osiemdziesięciu lat, które jednak pozostały pięćdziesięcio-sześćdziesięciolatkami z perspektywy swojej sprawności fizycznej, swojego zdrowia, swojej sprawności intelektualnej, aktywności, liczby i jakości posiadanych znajomości i przyjaciół. No, jest to temat niezwykle frapujący, bo nagle się okazało, że mając do dyspozycji całą medycynę, prawda, klasyczną i naturalną, no chcielibyśmy jak najdłużej żyć, żeby jak najwięcej doświadczać, ale tak naprawdę to po prostu większość z nas chciałaby jak najdłużej żyć, ale mieć sprawność intelektualną i fizyczną, no tak pięćdziesięcio-sześćdziesięciolatka, czyli po prostu jeszcze zupełnie na przyzwoitym poziomie. Ale zanim do tego dojdę, chciałbym trochę się cofnąć jakby do historii. dwudziesty wiek pod względem długości życia, średniej długości życia człowieka w krajach rozwiniętych był ewenementem w naszej cywilizacji. Praktycznie można powiedzieć, że w dwudziestym wieku średnia długość życia w cywilizacjach w krajach rozwiniętych podwoiła się. Czegoś takiego no, w dwutysięcznej historii jakby naszej kultury, naszej cywilizacji nie odnotowaliśmy nigdy. Prawda? Co takiego się stało? Pomimo tego, że były na naszym kontynencie europejskim dwie wojny, pierwsza i druga. Co takiego się stało, że tak się wydłużyło życie, średni czas trwania życia? No, przede wszystkim jakość medycyny się poprawiła oraz dostęp do tej medycyny oraz badań, które mógł jakby w sposób powszechny zrobić normalny człowiek oraz, oraz kwestia związana ze zmianą pewnych nawyków żywieniowych, nawyków kulturowych, które, które doświadczyliśmy w dwudziestym wieku, pozwoliło, pozwoliło nam praktycznie bardzo mocno powyżej siedemdziesięciu lat wydłużyć średnią długość życia w Polsce dla kobiety i mężczyzny. Natomiast, proszę Państwa, biorąc pod uwagę ostatnie kilka lat, szczególnie pandemię, szczególnie COVID, to nagle się okazało, że mamy do czynienia ze zjawiskiem, prawda, ponadprzeciętnych, ponadprzeciętnych zgonów. Nagle umieralność zwiększyła się w ciągu tych ostatnich dwóch lat w tak, w tak absurdalnie wysoki sposób, że stała się, stała, była największa od czasu drugiej wojny światowej, czyli od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Tak? Co takiego się, co tutaj jakby, na co to wpłynęło? Wpłynęło to oczywiście No, to fakt, że ludzie przestraszyli się i przestali chodzić do lekarza, przestali korzystać z badań, a także sam strach, a także sam strach, który bardzo mocno, bardzo mocno odporność tutaj osłabił. Wracając jednak do rozważań na temat długości życia i jakości tego życia w, powyżej osiemdziesiątki, no trzeba stwierdzić jakby jedną rzecz. Wydawało nam się, że wystarczy tylko polepszać dostęp do lekarzy, polepszać jakość medycyny, medycyny klasycznej, aby w sposób liniowy, tak jak w dwudziestym wieku, następowało wydłużenie średniego, średniego czasu trwania życia no, Polaka. Okazało się, że w tym momencie coś takiego się nie dzieje. Po, po prostu ludzie, młodzi ludzie umierają zupełnie w niespodziewany sposób i pomimo, pomimo tego, że tam medycynę i leki mamy na dość wysokim poziomie, no nie daje się, nie daje się temu zapobiec. Natomiast z drugiej strony widać, widać osoby i całe regiony, tak jak na przykład jak japońska Okinawa, czy pewne regiony w Kostaryce, w Ameryce Środkowej, gdzie żyją ludzie, którzy jakby w sposób naturalnie przyjęli styl życia taki, że ten średni czas życia jest o dwadzieścia trzydzieści lat dłuższy niż w Polsce, tak? No i jakby pytanie się rodzi, to my też tak chcemy, to co my mamy w związku z tym zrobić? No tutaj bazując na wnioskach naukowców, trzeba jakby stwierdzić jedną rzecz. Nie ma jeszcze pastylki ani leku, który by wstrzyknięty, prawda, do organizmu stwierdził, że proszę bardzo, to teraz po tej szczepionce albo przyjmuj te pastylki, a będziesz, a spokojnie dożyjesz stu lat. Czegoś takiego jeszcze nie ma. Przypomnę, jak to jest z perspektywy energii subtelnych. Zabierają nas do góry w momencie, gdy my jako ludzie niczego tutaj już więcej się nie nauczymy. Kiedy nasza dusza niczego nie jest w stanie się nauczyć, niczego nie jest w stanie doświadczyć. I w tej perspektywie, jeżeli chcemy, żeby nasze życie tutaj trwało, chcemy, żeby nasze życie no, było na odpowiednim poziomie, to uczmy się. To uczmy się. No dobrze, to ja w takim razie dzisiaj w ramach nauki przeczytam dwa rozdziały mojej książki albo obejrzę nowy odcinek popularnego serialu. Czy to mi wystarczy? No, pewnie z perspektywy emocjonalnej coś tam do mnie dotrze i czy jakieś mikrozdarzenie do mnie przemówi, czegoś się nauczę. Natomiast nie o taką naukę chodzi. Chodzi o naukę, która będzie dla nas wyjściem ze strefy komfortu. A przypomnę, że wyjście ze strefy komfortu to jest zmuszenie mózg, naszego mózgu do myślenia, do kombinowania, do radzenia sobie w sytuacji stresowej. Aha, czyli żeby uczyć się, to musimy troszeczkę się zestresować. W ten sposób pobudzamy nasz mózg do działania, pobudzamy nasz mózg do myślenia.
Dlaczego mówiąc o zachowaniu młodości i sprawności w wieku powyżej osiemdziesięciu lat mówię o mózgu? Dlatego, że jeżeli dysponujemy zdrowym mózgiem, mózgiem, który jest bardzo sprawny intelektualnie, który się szybko uczy, który działa, który jest gotowy na nieznane, na nowe wyzwania, to reszta ciała w sposób naturalny dostosowuje się do tego mózgu. Nie choru-, po prostu nie chorujemy, nie dotykają nas, nie dotykają nas poważne choroby. Dlaczego? Dlatego, że no po prostu mózg narzuca tutaj odpowiednie podejście, które no, powoduje zachowanie młodości, zachowanie odpowiedniego, odpowiedniego stanu zdrowia, a tym samym nagle się okazuje, że spotykamy człowieka osiemdziesięcio-dziewięćdziesięcioletniego, który i intelektualnie, i fizycznie jest jak pięćdziesięcio-sześćdziesięciolatek, czyli osoba kilkadziesiąt lat młodsza, prawda? Jak to jest możliwe? Ano, jest to możliwe pod warunkiem, że wychodzimy ze strefy komfortu, no, w odpowiedni sposób prowadząc, prowadząc tryb życia. Czyli przede wszystkim uczymy się. Uczymy się, zapewniamy właśnie tą dawkę nauki, nauki, przy, przystosowujemy mózg, prawda, do zbierania i wykorzystywania nowych wiedzy. Ta nauka może być w różny sposób realizowana. To może być odpowiednie życie społeczne, to mogą, to mogą być, to mogą być rozwiązywanie problemów, stawianie sobie wyzwań i ich próba ich rozwiązania, rozwiązywania. To może być nauka sensu stricto, czyli uczymy się języków, ale nie na zasadzie, że ja tutaj się uczę języków i yy, prawda, za pół roku, yy, ja już pół roku się yy, uczę języków, tylko cały czas musimy być oceniani, cały czas musimy, musimy w jakiś sposób uczestniczyć w pewnego typu rywalizacji. To może być za pomocą aplikacji, albo to może być poprzez przystąpienie do jakiegoś testowego egzaminu, który zweryfikuje, co my tak naprawdę żeśmy się nauczyli. Jest to bardzo potrzebne, ponieważ to jest dla nas właściwa motywacja, żeby zdać ten test, zdać ten egzamin. I to jest ten element takiego delikatnego zestresowania naszego, naszego umysłu. Prawda? Oczywiście na pewno bardzo korzystnym, bardzo korzystnym nawykiem czy zmianą jakby tych nawyków jest odpowiedni sposób odżywiania się. Ograniczenie czerwonego mięsa, ograniczenie białego cukru w naszej diecie, czy ograniczenie takich używek jak alkohol czy papierosy. Myśl, myślę, że w sposób radykalny wydłużyłoby i poprawiłoby jakość naszego zdrowia oraz wydłużyłoby po prostu nasze życie. Także dziękuję Państwu za uwagę. Skłaniam do przemyśleń. Wszystkiego najlepszego.